Internet jest dziś bez wątpienia naturalnym środowiskiem dzieci i młodzieży. To właśnie w sieci uczniowie szukają informacji, wymieniają się wiadomościami i doświadczeniami. Dlatego właśnie powstały e-podręczniki, które są odpowiedzią na potrzeby uczniów.
Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu tworzy podręczniki do przedmiotów przyrodniczych. Teraz już jesteśmy w fazie końcowej projektu. Projekt się kończy w dniu 15 listopada. Przez 2,5 roku realizacji projektu stworzyliśmy 21 podręczników do różnych przedmiotów przyrodniczych. Do geografii, biologii, chemii, fizyki, przyrody dla szkoły podstawowej oraz dla edukacji dla bezpieczeństwa. Celem projektu o nazwie E-podręczniki do kształcenia ogólnego jest wyprodukowanie podręczników umożliwiających realizację podstawy programowej do wszystkich przedmiotów, które są objęte kształceniem ogólnym, czyli dla szkoły podstawowej, dla gimnazjum i dla liceum.
E-podręczniki przekazują wiedzę, jak również kształtują kompetencje informatyczne i czytelnicze uczniów. Dzięki internetowi są dostępne bezpłatnie w dowolnym czasie i miejscu.
Te podręczniki są całkowicie dostępne dla każdego, opublikowane na stronie www.epodreczniki.pl. Może z nich korzystać każdy. Umożliwiają, tak jak powiedziałam, pełnowartościową realizację podstawy programowej do kształcenia danego przedmiotu, a oprócz tego posiadają wiele narzędzi i mechanizmów, które w naszej nadziei uatrakcyjniają ten proces nauczania.
Nauczyciele obecni na spotkaniu konferencyjnym mówili o tym, że e-podręczniki zachęcają uczniów do działania, myślenia i wzbudzają ciekawość poznawczą. Zaznaczyli również, że elektroniczny podręcznik okazał się bardzo ciekawym narzędziem do poszerzania wiedzy zdobytej podczas lekcji.
E-podręczniki są doskonałym rozwiązaniem moim zdaniem. Wykorzystywałam je na razie na lekcjach z klasami czwartymi. Na pewno uatrakcyjniają zajęcia, są taką doskonałą bazą do pracy nie tylko dla nauczyciela, ale do indywidualnej pracy również ucznia w domu. No i jednym z takich ogromnych atutów też tych e-podręczników jest to, że są one zupełnie darmowe i każde dziecko może mieć do niego po prostu dostęp. W tym podręczniku konkretnym, o którym mówimy, no to przede wszystkim jest naprawdę bardzo czytelny układ treści. Można wyróżnić na samym początku każdego tematu coś takiego jak cele lekcji, więc uczeń od samego początku wie dokładnie, czego będzie się uczył na danych zajęciach. Potem, no wiadomo, jak w każdym podręczniku jest rozwinięcie tematu, ale no podręcznik papierowy nie daje takiej możliwości jak chociażby krótkie filmy, interakcje, o które wzbogacony jest tutaj ten podręcznik.
Uczniowie biorący udział w konferencji mówili o swoich wrażeniach dotyczących użytkowania e-podręczników.
Po pierwsze, według mnie byłoby to lepsze niż dźwiganie Jakby to podręczników, prawda? Jednak taki plecak albo torba, do której wkładamy książki, jest o wiele cięższa niż jeden tablet, z którego możemy korzystać na każdej lekcji. Według mnie są lepsze niż takie normalne w szkole. Ze względu takiego, że możemy pozwiedzać, prawda, po zoo, możemy zrobić zdjęcia, no i jest to trochę łatwiejszy sposób wyszukiwania informacji, choćby z tego względu, że mamy dostęp do internetu.
E-podręczniki to na pewno nowa jakość w polskich szkołach. Lawinowo rośnie liczba uczniów i nauczycieli korzystających z tego innowacyjnego projektu. Docelowo do 15 listopada na platformie internetowej znajdzie się kompletny zestaw e-podręczników.